Witam was w najnowszym odcinku na moim kanale, a dzisiaj razem z Maciejem gramy w test zgodności. Generalnie będziemy mieć 5 kategorii, w których musimy się sprawdzić. Jest to test wiedzy o mnie, test wiedzy o tobie, test wiedzy o pieskach. Później druga część tego filmu, gdzie będziemy musieli się po prostu ze sobą zgadzać, a jeśli się nie zgodzimy, wpadamy do basenu.
Cześć! To jest ten moment, kiedy się witam. Co jeszcze lepsze, możecie również za darmo pobrać Cute Jump i zagrać w niego, co jest ważne w życiu każdego człowieka.
A już za niedługo aktualizacja potężna.
Nie mówimy tutaj, że o, dodamy parę piesków. To będzie potężna zmiana.
To będzie inna gra w ogóle.
To będzie inna gra.
Woda w tym basenie jest lodowata.
Tak. Lodowata.
Dlatego już jesteśmy mokrzy, bo musieliśmy sobie tutaj wejść, trochę się do niej przyzwyczaić, bo
Można było dostać szoku termicznego.
nie chcieliśmy szoku termicznego po prostu.
Więc jak się nagrzejecie przepotężnie, to nie skakujcie do lodowatej wody, bo może się różnie zdarzyć. Ja teraz tak miałem. Miałeś tak kiedyś?
Nie.
Byłem z rodzicami nad jeziorem i wskoczyłem i miałem potężny szok.
Zaczynamy. Zaczynamy od testu wiedzy o mnie, więc teraz tylko ty możesz wpaść do basenu.
A czemu zaczynamy od tego, że ja mogę wpaść?
Nie, jako gospodarz odcinka ja zdecydowałam, że ty wpadasz na początku.
Wspaniale.
Ulubione jedzenie Julki.
Piesuś, no to jest łatwe. O nie, marker mi wpadł.
Nie jest... To jest nasz jedyny marker! Yeah! No i tyle było z odcinka. Żegnajcie widzowie, fajnie było się zobaczyć.
Piesuś, to jest łatwe, no moje ulubione jedzenie.
Co to jest jedzenie?
Jedzenie to jest jedzenie, które się je.
To ja mam pewną koncepcję. To jest dosyć świeży pomysł.
Nie. Co?
Świeży.
Jaki świeży.
W przeciągu ostatnich 4 lat stał się twoją ulubioną potrawą?
Tak.
No właśnie, no to tak mi się wydaje właśnie.
No. 3, 4. Aaaa, nie wpadasz mnie coś, super!
Yeah! Ale już tak jestem zamoczony, więc w sumie nie byłoby aż tak tragicznie.
Maciej zmusił mnie do zjedzenia sushi, a teraz ja go zmuszam do jedzenia sushi.
Julka pierwotnie w ogóle nie lubiła zupełnie sushi, że mówiła, sushi obrzydliwe.
Czekaj, bo samolot.
Jak zaczęliśmy mieszkać w Warszawie, to Julka w ogóle nie chciała jeść sushi. Ja lubiłem troszkę sushi, w sensie ja lubiłem też wtedy jeść potrawy, których nie lubię. <laughs> I Julce się mega spodobało sushi, w związku z czym zamawialiśmy sushi praktycznie parę razy w tygodniu, był taki okres.
No był.
I mi to już tak obrzydziło sushi, że nie cierpię sushi, a Julka dalej lubi sushi i dalej je zamawia, a ja w ogóle go nie chcę jeść.
A ja zamawiam? <laughs> Tak jest, no. I zawsze jemy sushi na wszystkie jakieś nasze ważne eventy, na przykład na moje urodziny albo coś.
Tak.
Kiedy Julka ostatnio płakała?
Mhm. A płakałam to znaczy, że tak wyłam? Czy płakałam się znaczy, że uroniłam łzę i było mi smutno?
Nie. Było mi smutno.
Uroniłam łzę?
Tak. 4. Wczoraj?
Wczoraj.
Wczoraj.
<laughs>
<laughs> Wczoraj miałam wieczorny taki...
Kryzys. Julka ogólnie jest płaczkiem. Jak wy też tak macie, że jesteście płaczkami, to wiecie, że to nie jest nic złego, Julka też jest płaczkiem.
No jest.
Czyli każda sytuacja, która ją przerośnie...
Ja to nawet, ja nie jestem płaczkiem, ja jestem po prostu taka beksalala.
Beksala, no, <laughs> prawda. Czy to jest ostatnie pytanie?
Tak, Jezus, a...
Czyli jestem w stanie tego uniknąć! Wtedy wygrywam jakąś specjalną nagrodę? A, super.
Nie, po prostu nie wpadasz do basenu.
A czy w ogóle jestem w stanie wygrać jakąkolwiek nagrodę?
Nie.
O, super.
Okej. Jaki film Julka chce obejrzeć?
A skąd ja mam to strzelić? Teraz to wymyślasz!
<laughs> No bo nie myślałam o tym.
Nie, nie mam absolutnie żadnej najmniejszej szansy, żeby to... Nie myślałam o tym!
Wiem jaki.
Ja mam jeden tylko strzał i to jest bajka. Jeżeli mi się to uda, to to jest ktoś opatrzność nade mną czuwa, wydaje mi się. Proszę, żebym trafił, bo jak nie, to ja nie Chcę podać tej wody, nienawidzę tego.
Dawaj, po prostu.
Jakaś... Nie.
Dobrze.
Jest! O kurde! Tak blisko!
Bo ostatnio z Maciejem oglądaliśmy, jak wytresować smoka i to była pierwszy raz, jak Maciej oglądał, jak wytresować smoka.
Tak.
A druga, moim zdaniem, część jest jeszcze lepsza.
No ale ty już na tym Wytresować Smoka, jak oglądaliśmy, to już na końcu przysypiałaś.
Bo ja zawsze przysypiam, jak oni się biją.
No tak, ale miałem taką myśl, że może jak przysypiałaś, to kolejna część też jest nudna. <laughs> To nie jest, nie ma sensu za wielkiego.
Nie, nie. Dla mnie po prostu zawsze końcówka filmu, jak jest ten taki wielka bitwa i po prostu wszystko się rozgrywa, to już jest mega nuda.
Ale trafiłem.
Ja dużo bardziej wolę całą fabułę.
Czyli odwrotnie jak każdy inny człowiek, bo każdy inny czeka na ten epicki moment.
Samolot leci, Maciej.
Wygrałem, można powiedzieć.
Wygrałeś! No, nie wpadłeś na ani jednym pytaniu, a teraz moja kolej, czyli test wiedzy o Maćku.
Tak.
Ulubiona piosenka Maćka.
Trudne nawet dla mnie, a dla ciebie to jest hiper trudne. Ja nie wiem, czy ty jesteś w stanie to zgadnąć. A ja też się muszę zastanowić nad tym.
Mam taką piosenkę, którą ostatnio bardzo dużo słuchasz i są dwie właśnie, ale i muszę trafić.
No to, a wiesz, że jest parę takich piosenek. I musisz trafić teraz. Ale to czekaj, muszę się zastanowić, bo to niekoniecznie musi być ta, którą słucham teraz. To może być też jakaś z przeszłości, która mi się najbardziej podobała.
4. Mam tutaj!
Ale nie możesz dać albo! Ale co Greta, to nie jest tytuł.
Albo nowa Greta Van Fleet.
Greta Van Fleet to nie jest tytuł, tylko to jest zespół.
Ja nie wiem, jaka to jest piosenka, nie znam jej!
A co dałaś? A mam supermoce, to też nie jest piosenka.
A jak się nazywa ona?
Supermoce.
A. Mam supermoce! Czy co wpadam?
Pada!
Ja sama, ty idź!
Sama? To też musisz mi potem pozwolić, żeby sam wejść.
Dobrze.
Dobrze?
Nie chcę tego robić, strasznie zimna jest ta woda!
Bo loda jest tak lodowata, że sobie... Loda powiedziałem? <laughs> Loda jest tak lodowata, że sobie nie wyobrażacie.
Powiedziałeś znowu loda.
Wiem, specjalnie.
Aha.
To ja odliczam. 3, 2, 1, skok.
Nie, czekaj! <laughs> Dobra.
Ty poleciałaś tak do tyłu, to ja chyba nie chciałbym tak zrobić.
Ej, nie jest tak źle w sumie.
Czyli póki co Maciek jest lepszy w tym związku.
No i co? Widzisz?
Co Maciek najbardziej lubi w sobie?
Co to za pytanie?
Ja wiem.
Co ty wiesz?
Znaczy ja wiem, co ja najbardziej w tobie lubię, ale czy to jest to samo, co ja lubię?
No, ale czy ja coś lubię w sobie? To nie wiem, szczerze mówiąc.
Napisz to po prostu i nie kombinuj.
Ale ja nie wiem, co ja w sobie lubię.
Lubisz to!
Ale co w sobie, czyli jak szeroko mam patrzeć?
Od głowy do stóp.
Ale chodzi o część ciała?
Ja napisałam część ciała.
Aha! To jest mega trudne.
Zrozumiałam to pytanie.
To może być też cecha. Nie?
Nie.
No właśnie nie może być. <laughs>
<laughs>
No właśnie ona mówi, że część ciała, więc coś się zastosuje, ale to ja nie mam pojęcia, jaka część ciała.
No
Żart.
A chcesz mi robić łatwiej?
masz! No, Maciejon!
No ja nie wiem co, to jest mega trudne pytanie.
No nie wytrzymam.
No dobra, no nic innego nie przychodzi do głowy, więc napiszę, ale to trochę może źle o mnie świadczy pod dwoma względami.
Trochę za dużo liter pisałeś jak dla mnie. 3, 4.
O, no nie.
Co napisałaś?
Oczy.
Co ty gadasz w ogóle? Ja lubię w sobie swoje własne oczy?
No bo ja ci zawsze mówię, że ja bardzo lubię twoje oczy.
Ale to ty tak mówisz. Przecież to musiałaś powiedzieć, co ja w sobie lubię.
Ale napisałeś mózg! To jest w ogóle strasznie głupia odpowiedź.
No to jest głupia, no ale zapytałeś się o część ciała. No jest to w pewnym sensie część ciała. Jest trochę egocentryczne, ale z drugiej strony ja nie potrafię wskazać niczego innego, co mi się w sobie podoba, szczerze mówiąc.
Jezus, to strasznie źle.
No to źle, no ale to co mam powiedzieć, no.
Ale masz piękne oczy.
Dziękuję ci za to. Ty też masz piękne oczy, ale to nie jest moja ulubiona część ciała.
To jest, ale jakbyś miał wybrać naprawdę ulubioną część ciała swoją, to byś co wybrał?
No nie jest.
Oczy. Czy?
Nie, oczy ja nie mam...
Jezu, jak ty wymyśliłeś!
Ja jak zdejmuję okulary, to wyglądam jak kret. Nigdy bym nie powiedział, że oczy.
Właśnie piękne masz oczy, nawet bez okularów wyglądasz pięknie.
Właśnie wszyscy mówią mi, że wyglądam jak kret, jak zdejmuję. Jak zdejmuję okulary, to wszyscy mówią mi, że wyglądam jak kret. Nigdy bym nie wskazał oczu.
Ja bardzo lubię ciebie i w okularach, i bez.
Niestety przegrałaś i po prostu musisz się z tym pogodzić.
Ale gówno! Ale gówno!
Walczyć z tym.
Straszne gówno!
3, 2, 1, start. Ła, podmyłaś mi tyłek!
<laughs> Sorry.
Jaki kraj chciałby teraz odwiedzić Maciek?
Nie masz prostych pytań. To nie ja to wymyślałem.
Ja też nie.
Ktoś z zewnątrz to wymyślał, dlatego my nie znamy tych pytań. Ktoś wymyślił, utrudnił bardzo Julce życie, powiem tak.
Ja, ty masz jakiś taki kraj, on się strasznie dziwnie nazywa.
A, no dobra, to...
Nie, nie pisz tego! Pisz jakiś inny.
No ale to chyba łatwiej dla ciebie, jak masz...
Kurde, ale nie pamiętam! Co to było?
No i tu masz problem?
Dobra, chyba wiem.
To czekaj, to ja może mogę pomyśleć nad innymi, jak chcesz.
Nie, <laughs> możemy w to, ale nie, to jest mój taki strzał jakiś głupi.
Czy wolisz uderzyć w to?
Ja nawet nie wiem, jak to się pisze.
Ale jak się źle napisze, to nie ma problemu. Jak napiszesz jakoś źle, ale to będzie to, to ci zaliczę.
Cztery. Jordania to była, wiedziałam!
A co wpisałaś?
Istanbul!
Co ty gadasz w ogóle? To nawet nie jest państwo! A to drugie?
Kambodża.
Kambodża, a Kambodża też jest fajna, ale i może bym na nie wpadł, gdybyś nie zasugerowała tej Jordanii, bo zasugerowałaś Jordanię, chodzi o ci Jordanię.
No tak, o to mi chodziło. Ja wiedziałam, że to jest na jakieś I albo J, albo coś takiego, ale totalnie nie pamiętałam w ogóle, jak się ten kraj nazywa.
Okej. W miarę byłaś blisko. Nie oszczędzę ci kary, no bo wpisałeś jakieś bzdury kompletne. Za samo napisanie tam miasta należy ci kara, ale...
A wiesz, jak napisałam na początku? Istanbul.
I Istanbul, instagramowy Istanbul.
Tak. 4.
Jezus, ona faktycznie wylewa mnóstwo wody, co się dzieje? O własną mi podmywasz! Ja nie dostaję kary! Jestem zadowolony z tego odcinka, bardzo mi się on podoba. Nic nie muszę żadnych kar wykonywać.
Dobrze, moi drodzy, teraz coś, czego po prostu jestem pewna, że wszystko będę wiedziała, czyli test wiedzy o psach.
A ja też będę wiedział wszystko, też jestem właścicielem tych psów.
Jaka jest ulubiona zabawka bajki?
Łatwe. Wiesz?
Co? Ja wiem, co ty chyba masz na myśli, więc piszę też to, ale wydaje mi się, że to nie jest jej ulubiona zabawka.
To jest jej ulubiona zabawka. To jest rodzaj zabawek, o to mi chodzi.
Rodzaj zabawek?
Tak. No dobra, pisz. Będziemy zaraz dyskutować.
Dobra, ready?
3, 4.
Dwie kategorie.
Piłka, tak.
Rzucane, ale to nie musi być piłka, to może być cokolwiek tak naprawdę. Bo piłki są najbardziej klasyczne, to jest nawet taki mem z bajką, że ona wariuje na temat piłek i przez pewien czas zabieraliśmy jej piłki, bo zbyt wariowała.
Nie,
Są też takie zwyczajne zabawki, które ona nie tylko rzucasz i ona przynosi, ale też szarpie się z nią.
ale piłki lubi najbardziej. Jakbyś miał do wyboru kupić tylko do końca życia kupować jej jedną zabawkę, to ona by na pewno piłki wybrała.
No może tak.
Gdzie Lilka najbardziej lubi być głaskana?
Jak to się nazywa? Dobra, ja mam.
No ja też mam. Jak masz?
Szyja.
Po gardle. No tak tutaj.
No, tutaj.
A to jest gardło?
<laughs> No chyba tak.
Co to jest gardło?
W środku jest gardło, a na zewnątrz jest szyja.
Znaczy, w środku, nie? No to tak, no to zgadza się.
To tak wsadzasz do środka Lili.
<laughs> Nie, no tutaj, tak, to jest jakieś podgardle, jest coś takiego jak podgardle.
<laughs> Tak, to jest, no po prostu jak ma pyszczek, to tutaj tak na szyjce.
Tak, i tutaj ona robi, ona wtedy się w ogóle wyłącza, robi tak i tylko się patrzy mega w górę.
A czasami nawet jej tak nóżka lata.
A czasami nawet jednożka lata.
Co było najbardziej niebezpieczną rzeczą, jaką zjadły pieski?
Banał. To ja byłem bohaterem w tej sytuacji, bo Julii wtedy nie było.
No kłóciłabym się, czy to jest takie najbardziej niebezpieczne, ale wiem, o co chodzi.
Co? Co ty się byś się kłóciła?
Czekolada, ale pamiętasz, jak Lila była mała i zżarła ten proszek do prania?
Ale właśnie problem polega na tym, że my nie wiemy, czy ona zżarła jakiś proszek do prania.
No właśnie, bo się bardzo źle czuła.
Dlatego, że żadnych detergentów nie było na podłodze, więc to było, jeżeli tam coś było, to właściciel musiał sprzątać albo musiał wypaść z pralki, ale my też wtedy nie używaliśmy proszku do prania, wydaje mi się.
To musiało wypaść z pralki. Używaliśmy proszek.
A używaliśmy.
Używaliśmy proszek. I to była na pewno najniebezpieczniejsza sytuacja.
Tylko że nie wiemy, czy to się stało naprawdę, a tu mamy potwierdzenie, że na pewno tak było, bo to...
Zjadły czekoladę na pół, no.
Nie na pół, tylko zjadła bajka całą, bo Lilka nie zdążyła się do tego dobrać, bo Lilka jest tak 40 razy wolniejsza niż bajka, bo potem jak je ratowałem, <laughs> że tak to ujmę, i byliśmy u weterynarza i miały te środki przeciwmiotne, to tylko z bajki leciała czekolada, po prostu jakby kakała się nażarła.
Ale na szczęście żyją. Szybko reagujemy w takim...
Oh, prawie utraciliśmy, szybko reagujemy, widzisz?
Szybko reagujemy.
Czas na już dwie ostatnie kategorie i tutaj trochę zmieniały się zasady. Musimy odpowiedzieć dokładnie tak samo.
To dobrze, bo jest duża szansa, że przez to, że spędzamy ze sobą dużo czasu, możemy mniej więcej wymyślić, co druga osoba może chcieć powiedzieć.
No, tak może być dobrze.
Test zgodności. W którym roku weźmiecie ślub?
O kurde.
Dobra, ja wiem chyba.
Jak wiesz? To jesteś w stanie podać rok?
No, wiesz, to zależy w sumie teraz od ciebie.
<laughs> Nie, no akurat ślub konkretnie jakoś wielce ode mnie nie zależy.
No ja bym chciała, żeby to był ten rok, bo to by był w sumie fajny. 3, 4, 3, 4!
Kurde, nie trafimy!
Dobrze masz!
Jest!
25! Już nie tak nie chciałam, żebyś zmieniał, bo już tak nie chciałam wpadać, a widziałam, że masz dobrze.
Boże. A podglądasz, to nie podglądaj!
No, bo przepraszam, niechcący spojrzałam. Ale jakbyś się w tym roku oświadczył.
To co?
To tak 2 lata w sumie od teraz by było spoko, żeby wziąć ślub.
Nie no, bo ja sobie
I byś miał 30 wtedy.
pomyślałem, że Julka zakłada, że w tym roku jej się oświadczę, więc to by znaczyło, że w przeciągu jakichś 2 lat, nie mniej na pewno, chciałaby zrobić ślub.
Nie no, na pewno nie mniej, no bo się czeka na salę tyle.
No, ale organizacja ślubu to też jest dosyć skomplikowana rzecz, więc fajnie. Jestem zadowolony z tego, że trafiliśmy.
Ile chcecie mieć dzieci?
Piesuś, musisz wiedzieć, ile chcę mieć dzieci.
Ja chyba wiem, ile ty chcesz mieć dzieci.
No ja wiem, ile ty chcesz mieć dzieci i to nie jest ta sama liczba.
To ja wpiszę tyle, ile ty chcesz mieć dzieci, tak?
Czyli kompromis.
To jest kompromis. Dla mnie, no mnie to obojętnie, no po prostu...
Ja myślę, że ty źle pisałeś. 3, 4.
Co ty zrobiłaś? Co ty zrobiłaś teraz?
Ja bym chciała mieć czwórkę.
Jak czwórkę? Jak to jest? To jest nie do ogarnięcia czwórka.
Czwórkę. To jest kompromis właśnie, to jest kompromis, bo ty chcesz mieć dwójkę, ja chcę mieć czwórkę i tak sobie...
To zmień! Kompromis, zmień!
Nie! Nie, bo ja bym chciała mieć dużo dzieci.
Ja już byłem tak blisko uniknięcia tego przez cały odcinek, teraz muszę wpaść.
Jezus, boisz się.
Ja nie potrafię tak skakać.
3, 4.
O! Ej, nie jest tak źle!
No mówiłam ci, że nie jest źle.
Ale ja byłem suchy przez cały czas, już padasz 10 razy! <laughs> Taki jest stan moich okularów, właśnie. Tak jakbyście się pytali. Nie potrafię nic z tym zrobić.
Jakie jeszcze będziecie mieć zwierzę w przyszłości?
Żadne. Ale musimy jakieś wybrać.
Musimy jakieś wybrać. Tylko które? No ja chyba takie najbardziej obvious wybiorę, wiesz?
No to najbardziej obvious to ja też mogę zapisać.
Co ty tak długo piszesz tam? What the fuck? 3, 4.
Pies Border Collie.
Pies, no.
Ja precyzyjnie po prostu napisałem, bo ja dokładnie wiem, jakiego będziemy mieli psa.
Ale nie wiem, czy będziemy mieć akurat.
Bo jak to nie wiesz? Pewnie, że wiesz!
No Maciej bardzo chce, ale ja generalnie wolę małe psy niż duże psy.
Bo ty nie miałaś Border Collie.
Ty też nie.
No i co? <laughs> Ale ja się naoglądałem filmów.
Teraz czas na taki mini tak kto, więc po prostu na 3-4 będziemy mówić albo Julka, albo Maciej.
<laughs> Nagrywałem kiedyś tak to z moją byłą dziewczyną.
Nagrywałeś ze mną go również, <laughs> więc...
Z moją aktualną też. <laughs>
Kto częściej prowadzi samochód?
Ciężkie pytanie, bo my bardzo porówno prowadzimy.
Dwa pytania pomocnicze.
No dobra.
Po pierwsze, czy liczy się długość tras?
Nie.
I po drugie, czy liczą się tylko momenty, w których jedziemy razem?
Nie. Strasznie nam ułatwiłam.
To strasznie nam ułatwiasz. No dobra, to ja już jestem w stanie.
<laughs> Dobra, 3, 3, 4, Julia.
Julia.
<laughs> Bo ja bardzo często w ogóle jeżdżę sama samochodem bez ciebie, a jak już jeździmy razem, to bardzo porówno.
<laughs> Tak.
Ja zazwyczaj po mieście, a ty zazwyczaj długie trasy.
Też często jeżdżę po mieście tak naprawdę ostatnio. Kiedyś ty jeździłaś w ogóle więcej po mieście i to właściwie najczęściej było tak, że ja jeździłem na dłuższe trasy, a ty jeździłaś częściej po mieście. Ale teraz często jest tak, że jak ja ciebie gdzieś zawożę, ty gdzieś jedziesz i ja jadę tylko po to, żeby cię zawieźć, to zawsze ja prowadzę.
No tak. Co ty tu ci się stało?
Cały czerwony.
O nie, mam jakieś uczulenie. Umieram, umieram.
Maciejo, to jest strasznie w ogóle...
To koniec.
Szok termiczny może.
To jest w ogóle poważna sprawa, no!
Julia, nie czuję nóg! Nie czuję nóg!
Dobra, następne pytanie, już nie chcę z nim tu siedzieć.
Kto miał więcej świadectw z czerwonym paskiem?
A ty wiesz, ile ja miałem?
Nie. A ty wiesz, ile ja miałam? Wiesz.
Podejrzewam. Nie wiem, ile miałem.
No dobra, to 3-4.
Julia.
<laughs> Ja też bym powiedziała Julia, naprawdę, z ręką na sercu.
A, <laughs> kurde.
Bo ty się dobrze uczyłeś, ale ty się nigdy nie starałeś.
Ja miałem paski tylko wtedy, kiedy wiedziałem, że mi się to opłaca, czyli na koniec każdej szkoły tryhardowałem, żeby mieć ten pasek, ale znaczy to nie był nawet tryhard jakiś wielki, ale najwyższą średnią, jaką miałem kiedykolwiek w historii, to było 5,2. Miałeś wyższą?
Ja miałam chyba 6-0.
No dobra, ale to w podstawówce to ja w ogóle nie liczę podstawówki jakiejś żałosnej.
Ale to ja nie wiem, jaką miałam największą średnią.
Ja miałem...
Ale ja miałam pasek w każdej klasie chyba.
Ale ja zawsze oscylowałem w okolicach 4,7, ale to było takie 4,7 bez postaranka, żeby było to 4,7, bo mi w ogóle na tym pasku nie zależało.
A wiesz, że 4,75 to już jest pasek?
Ja nie mam takiego mentalu, że jak miałem na przykład 4,6 albo 4,7, to tryhardowałem, żeby dogonić do tego.
To ja strasznie tryhardowałam.
Zupełnie tego nie miałem. Ja miałem to w dupie te paski, bo mi...
Ja liczyłam sobie oceny już od drugiego półrocza.
Kto lepiej potrafi załatwić sprawy w urzędzie?
Czy pytanie tyczy się tego, kto w ogóle potrafi jakiekolwiek...
<laughs> Chłopak, to był jakiś... <laughs>
Mówiłem, że te mrówki, co mnie ugryzły!
Ten obył na mnie!
A nie, to ten to spoko jest, co ci mógł zrobić?
To był jakiś żuk, weźmy go, uratujmy tylko.
Ale nie ugryzł cię. On jest spoko ziomem akurat. On wygląda jak wielki kleszcz w sumie, nie?
Coś po mnie łazi. 3, 4.
Ja.
Maciek, tak. Bo Maciek ma wtyczkę <laughs> w urzędzie, czyli swoją mamę.
Co? Jak to? To w ogóle nawet ty... I mojego tatę też, mój tata też jest urzędnikiem.
<laughs> No właśnie.
Ale to jest w ogóle nieprawda.
Prawda, prawda, prawda. Jak ja sobie składałam to takie podanie, to była panika, draka i w ogóle nic mi się nie ułożyło.
To przecież to była panika, draka i masakra.
A ty po prostu też panikujesz, jak musisz iść do urzędu, ale twoja mama ci mówi tak: musisz zrobić to, pójść do tego pokoju, powiedzieć to i to i to mi się zawsze wszystko udaje.
No. Tak.
Więc jeśli kto lepiej załatwia sprawy w urzędzie, no to tobie zdecydowanie lepiej to wychodzi.
Ale gdybyśmy mieli czystą kartę, ktoś z nas musiałby załatwić sprawę i to byłbym albo ja, albo ty i nie byłoby żadnych wtyczek, to ja i tak bym to lepiej załatwił.
Nie, wydaje mi się, że wtedy ja bym to lepiej załatwiła, bo pamiętasz, jak ukradli ci portfel i mi portfel i musieliśmy te dokumenty robić, to ja sobie wtedy lepiej radziłam.
No to źle ci się wydaje. Jakie dokumenty?
No te dowody i prawo jazdy.
A co tam się lepiej radziłaś? Wysłaliśmy formularz i po prostu nigdy tego dowodu nie odebrałem. To jest jedyna rzecz.
A ja odebrałam.
No ale to nie znaczy, że sprawa, proces załatwienia był dokładnie taki sam, czyli formularz w internecie, który się klika.
Ale nie! Nie w internecie!
Pewnie, że tak!
Byliśmy w urzędzie wtedy, w Piasecznie.
I co odbieraliśmy?
No.
Przypomnij mi?
Nie odbieraliśmy tam, byliśmy składać.
Dlatego, że jedyne co ja straciłem, to był dowód i to były wszystkie twoje dokumenty. Tak się składa.
No, więc ja sobie lepiej poradziłam.
Niech lepiej, jeździłaś wszędzie ze mną!
Ale odpowiedzieliśmy dobrze.
Przyznaj, po prostu przyznaj, że ja bym załatwił to lepiej i nie kombinuj, bo taka jest prawda.
Po prostu byśmy współpracowali wtedy.
Nie współpracowalibyśmy, tylko ty powiedziałaś, ty idź mów, bo ja się boję. Tak by było. Byłoby tak?
Tak.
No właśnie, więc bo ja bym lepiej i tyle.
Dziękujemy wam za oglądanie tego odcinka. Dajcie znać, kogo jeszcze sprawdzić tutaj na naszej desce basenowej. I do zobaczenia.